Wiem.
Ej, Bart, gdzie wy jesteście? Z kim wy się klepiecie? Ja tych nie ma tu.
Bo ja nie... Chłop nam ciągle tutaj mołotowy wali.
Sobie dwóch.
Seta mi to zryje.
To.
Wszystko. Dajcie, cofnę się kawałek, wymienię sobie poteczkę na świeżą regenerację. Dobra. Bania wpadła?
To. Nie ma bani.
Thunderbolta mają. I strzela do nas.
Jest. Dobra. Można stąd wyłazić.
Kogo wy zabiliście?
Sorry.
Stora. Stora.
Jak zabiliście Stora? Kiedy?
Zaraz ci powiem. Dobra, spoko, itemy. Wydostańmy się może.
A zabiliście tylko Stora?
Dobra, S.
Dobra, tak. Spodnie 4-3 diaks, klata 4-3 diaks, buty perf, wszystko diaksowe. Bania 3-3 żelazna, część do